Witam serdecznie, moi drodzy. Przychodzę dzisiaj z rozkładem na miłość. Prosiliście mnie dość licznie o taki temat, więc tą miłością się zajmiemy. No, chodzi o to, jak to wygląda dla osób, które tej miłości rzeczywiście poszukują, dlatego że to nie jest odczyt dla związków, tylko to jest odczyt dla osób, które w tym momencie z różnych względów tej miłości nie mają, a są ciekawe, jak to wygląda energetycznie i czy ta miłość do nich przyjdzie. Moi drodzy, ja Wam ostatnio powiedziałam, że przy takich bardziej kluczowych czytaniach, dla Was kluczowych, bo wiem, że tematyka miłości jest bardzo, można powiedzieć, pożądana. Przy takich kluczowych czytaniach będę robiła dla kilku osób czytanie promocyjne na temat taki jak w tytule filmiku. Czyli dzisiaj mówimy o miłości dla osób wolnych, więc jeżeli jesteś osobą wolną i chcesz zobaczyć w kartach, jak to u Ciebie będzie się rozpatrywało energetycznie, jak karty to widzą, jak energia to widzi, jak to będzie, no to zapraszam Cię na czytanie promocyjne. Dla kilku osób mogę zrobić takie czytanie za 69 zł. Więc jeżeli ktoś jest zainteresowany, zapraszam do kontakta. Tak, do kontakta zapraszam. Do kontaktu oczywiście oliana777@wp.pl. Będziemy sobie sprawdzać, czy ktoś na Twojej ścieżce się w najbliższym czasie pojawi i ewentualnie otoczka pytania, czyli tak naprawdę co jeszcze na temat ogólnie sfery miłosnej u Ciebie karty chcą powiedzieć. Czyli tutaj mamy na względzie pewne blokady, przyczyny, że jest tak jak jest. Wiecie, no generalnie karty pokazują zawsze te otoczki pytania, dlatego że żeby sytuacja się wyklarowała w kartach, to też jak gdyby muszą być jakieś nawiązania do tego w wątkach pobocznych, więc tak naprawdę to nie jest tylko stricte odpowiedź tak lub nie, czy ktoś będzie, czy nie, tylko no szersza wypowiedź na pewno, która kilka aspektów bierze pod uwagę. Więc moi drodzy, tak jak powiedziałam, 69 zł, oliana777@wp.pl. Co z tą miłością u Ciebie i czy do Ciebie idzie miłość? Więc zapraszam osoby chętne do kontaktu. Dobrze, macie trzy karty wyboru, klucz, taniec i waga. Prosiłabym, żebyście teraz dokonali tego wyboru i opowiedzieli się za jedną z tych opcji, które widzimy przed oczami.
Wybraliście, moi drodzy, to zaczynamy w takim razie. Ja tutaj sobie położę dwie pozostałe opcje, żeby mi się tutaj nic nie pomyliło. Dobrze, przechodzimy do klucza. Klucz to jest grupa numer 1. Patrzymy, co z tą miłością dla Was. Królowa ognia, świat i dwójka ognia. Powiem tak, tutaj jest pokazana możliwość wejścia w nową relację. Dwójka ognia nam o tym mówi. Mówi nam też o tym, że ta relacja przyjdzie do Ciebie po dość, może niedługim czasie oczekiwania, dlatego że u jednego szybciej, u innego wolniej. Natomiast karta świata sama sobie pokazuje przełom w tej sferze. Więc jeżeli świat mamy przed dwójką ognia, to znaczy, że tak naprawdę przychodzi do Was osoba, bo jest zmiana energetyczna. Niewykluczone, że tak naprawdę wychodzicie ze starego cyklu i karta świata właśnie pokazuje nowy cykl, w który wchodzicie i automatycznie do tego cyklu przypisana jest nowa osoba, nowy związek. Więc powiem Wam, że macie bardzo duże szanse ku temu, żeby wejść w nową relację miłosną i dość dobrze to wygląda, moi drodzy. Naprawdę dość dobrze to wygląda, jest to pokazane jako, jak to powiedzieć, bo tak jak mówię, nie czuję tutaj u wszystkich oczekiwania, że to jest już po prostu wyczekane jak nie wiadomo jak, ale niektórzy mogli być sami bardzo długo, dlatego że świat nieraz przynosi długie okresy, tak? I tak naprawdę uważam, że wchodząc w nowy cykl, bo u niektórych rzeczywiście otwiera się nowy cykl, od razu wchodzicie w nową relację w tym cyklu, w dwójce ognia. Moi drodzy, co tu jest jeszcze powiedziane? Nie będę ukrywała, że to, co Was, że tak powiem, poruszy pozytywnie w tej drugiej stronie, to będzie wygląd. Bo mamy tutaj królową ognia, czyli tak naprawdę nie będą to jakieś rozmowy intelektualne, które doprowadzą do tego, że będziecie chcieli się bliżej poznać, tylko to będzie typowo sytuacja, że ktoś Wam wpada w oko, Wy tej osobie też wpadacie w oko i po prostu siłą rzeczy automatycznie chcecie się poznać nawzajem, tak? Więc ten bodziec taki, który tutaj jak gdyby ujawni się jako pierwszy, to jest zdecydowanie atrakcyjność fizyczna. Ale to nie jest tak, że to jest powierzchowne, bo to się będzie opierało na atrakcyjności fizycznej. Nie. Tylko tutaj u Was pierwsze co będzie takim bodźcem i takim ukierunkowaniem z powodu właśnie tego, że ktoś Wam się ogromnie spodoba, że możecie poczuć takie nawet przyciąganie tej osoby do siebie i ich do Was. Wiecie, no różne są bodźce, od różnych sytuacji się relacje zaczynają. A to ktoś się fajnie dogaduje, a to ktoś, nie wiem, kogoś w ekstremalnych warunkach zobaczy i to ich zbliży, albo ktoś tak naprawdę rzeczywiście wyglądowo komuś podpasuje i tak naprawdę od tego też się może zacząć, no bo tutaj jest tak pokazane, moi drodzy. Też jest pokazane, że niewykluczone, że jest to osoba z zagranicy albo poznana za granicą. Wiecie, karta świata przynosi wątki zagraniczne, więc zarówno może być to osoba z zagranicy, osoba poznana za granicą, bo ty wyjeżdżasz, ale też może być tak, że na przykład ta osoba, nie wiem, uczy się języka, tak? Zapisujesz się do jakiejś tam grupy hiszpańskiego, kurs się kończy, a ty zaczynasz się spotykać z tym lektorem, który was uczył, tak? Tam jest, zdaje się, jakaś tam etyka zawodowa, że w czasie kursu nie można się spotykać, ale po kursie, no to chyba ta etyka już, że tak powiem, mija, prawda? Natomiast generalnie tak, tutaj też jest pokazane, że przy tej osobie poczujecie się po prostu atrakcyjni i pożądani. I atrakcyjne, pożądane, w zależności kto mnie słucha. Jest pokazane, że rzeczywiście tutaj ten aspekt fizyczny będzie bardzo ważny dla obu stron, albo ta osoba u Ciebie na nowo uruchomi energię kundalini. Bo w Królowej Ognia często jest tak, że po prostu na nowo u nas zaczyna krążyć w odpowiedni, prawidłowy sposób właśnie energia związana z czakrą odpowiedzialną za właśnie przepływ kundalini. Więc powiem Wam szczerze, że no ta osoba, czy będzie dłużej z Wami w życiu, czy krócej, może fajnie na Was podziałać, tak? I motywująco, i może odblokować właśnie tą czakrę dość istotną w życiu. I może być też tak, że po prostu ta osoba zarazi Cię jakąś pasją, bo Królowa Ognia często pokazuje pasję, czyli tak naprawdę ktoś ma jakieś zainteresowania i będzie pięknie o nich mówił, będzie ciekawie opisywał, będzie Ci przedstawiał pewną tematykę i Ty w to wejdziesz. Więc wiecie, mimo że na przykład tutaj nie wszyscy będą do grobowej deski z tą osobą, to ta osoba coś fajnego wniesie do Waszego życia, tak? Bo energia tej osoby, która wejdzie wraz z nią do Twojej przestrzeni, jest zdecydowanie dla Ciebie pozytywna. Jakby się to nie skończyło, jest to osoba dla Ciebie pozytywna. Więc moje drogie single, singielki, No tak, tutaj jest duża szansa, że rzeczywiście przyjdzie do Was w najbliższym czasie. Chciałabym tutaj określić czas, bo wiecie, to są czytania ogólne. Uważam, że ten czas może być do, no nawet do roku czasu, tak? Nawet do roku czasu, no bo ta energia, wiecie, jest bardzo indywidualna w Waszych przypadkach, a to jest jednak kolektywne czytanie. Dobrze, moi drodzy, jedyneczka już wie. Przechodzimy do dwójki, która też jest zainteresowana, jak to u dwójki będzie ze sferą miłosną. Wybraliście taniec, to patrzymy w takim razie, co ten taniec chce Wam powiedzieć. Równowaga, król wody i piątka wody. Czekajcie, moi drodzy, na chwilkę muszę coś tam zobaczyć. Muszę na chwilkę wyjść, ale zaraz będę. Dobrze, już jestem, patrzę na Waszą grupę. Moi drodzy, tutaj też jest szansa na poznanie kogoś. Czyli zobaczcie, jakie te karty są przychylne zarówno dla jednej, jak i drugiej grupy. Tutaj możecie kogoś poznać i powiem szczerze, że są dwa scenariusze, bo znaczy ogólnie rzecz biorąc ta osoba się nadaje do stabilnej relacji i będzie takiej chciała. Natomiast może być tak, że w niektórych przypadkach spotkacie osobę, która jest w separacji. Czyli jak gdyby jest to tylko pewna formalność, bynajmniej tak to jest pokazane, tak? Że to jest formalność między tymi ludźmi, bo przejdzie separacja i oni się rozstaną. Czyli praktycznie możecie poznać osobę, która tak naprawdę no jest na końcu swojej relacji tak formalnie, bo może już z tą osobą w ogóle nie być, bo tak to się pokazuje. Czyli generalnie jeszcze formalnie ktoś może z kimś być na papierze, ale mogą już w ogóle ze sobą nie być, razem nie mieszkać i tak dalej. Czyli tutaj taka sytuacja mi się pokazuje. Dla innych z kolei pokazuje mi się inna sytuacja. Sytuacja, która mówi o tym, że poznacie tego króla wody, natomiast po jednej ze stron jest jeszcze nieuleczenie po wcześniejszej relacji, czyli albo po twojej, albo po tej osoby stronie. Natomiast powiem Wam jedno, generalnie jeżeli jest nieuleczone coś po wcześniejszych relacjach, w momencie, kiedy na przykład kogoś poznajecie i ta osoba rzeczywiście ma coś niewyleczone, bądź wy, to tak naprawdę po pierwsze, ta osoba wcale nie musi tego wiedzieć, bo może być tak, że ona w ogóle już o tej osobie z przeszłości nie myśli, nie wspomina, w ogóle nie to, że zapomniała, ale na co dzień w ogóle nie ma jej w głowie, ale jednak na poziomie podświadomym są pewne aspekty, które są po prostu nieprzepracowane. Natomiast może być też tak, że po prostu ktoś tutaj stracił kogoś, wiecie, w sposób naturalny w piątce wody. I wtedy jest normalnym, że ten człowiek może wspominać kogoś, kogo kochał, dlatego że wtedy jak gdyby ten związek się w zupełnie inny sposób zakończył. Więc wiecie, no tutaj mogą być różne rozgałęzienia tego tematu, natomiast jeżeli poznacie kogoś, kto ma nieprzepracowane rzeczy z przeszłości, to tak naprawdę taka osoba na 100% się na Was nie otworzy, bo przez te blokady, które są nieprzepracowane, po prostu nie może, ale może się na przykład otworzyć na 80%, na 70%. Wiecie, to nie ma co winić tych osób, bo niekiedy te osoby w ogóle nie mają zielonego pojęcia, że nieprzepracowane mają tematy. To wszystko wpada do podświadomości. Zarówno to może być po ich stronie, jak i po waszej. Więc moi drodzy, to wy możecie mieć takie wątki, że tutaj jest coś nieprzepracowane, że tutaj tak naprawdę coś rzeczywiście do tej podświadomości tam ugrzęzło w tej podświadomości, tak? Natomiast nie ma co nikogo winić, bo naprawdę tutaj niektóre rzeczy nie są z poziomu świadomego, no ale jednak blokują, prawda? Dobrze, co tu jest jeszcze powiedziane? Powiedziane też jest to, że ta osoba, którą poznacie, jest osobą, która nadaje się do związku tradycyjnego i potrzebuje spokojnej, tradycyjnej relacji ten człowiek. Nie szuka jakichś ekscesów, nie szuka wrażeń, nie szuka przygód. To jest ktoś, kto swoje przeżył, być może wy również. I tak naprawdę, wiecie, no w pewnym momencie, jak już nas przytłoczą te nasze doświadczenia życiowe, to czy byśmy chcieli, czy nie, zupełnie inaczej patrzymy na życie, tak? Niestety, no powiem tak, z jednej strony dzięki doświadczeniom wzrastamy, prawda? Ale też trzeba przyznać samemu przed sobą, że jeżeli dostajemy ciosy od losu w postaci trudnych doświadczeń, to niestety, ale My tak naprawdę zamykamy się na drugiego człowieka. My się izolujemy niekiedy. My się, że tak powiem, stajemy po prostu czujni i ostrożni bardzo. Więc tu z jednej strony te doświadczenia, które zdobywamy, są ogromną skarbnicą wiedzy, a z drugiej strony nas bardzo zamykają, blokują i wycofują niekiedy. No to jest ten proces, moi drodzy, to jest ten proces. Oczywiście człowiek później ma szansę i zazwyczaj tak jest, że wychodzi i na nowo się otwiera na miłość, no ale swoje musi przepracować. Swoje musi przeżyć, swoje musi przepracować. Więc wiecie, generalnie tutaj albo wy, albo oni macie nieprzepracowany rozdział z przeszłości. I chyba że to jest ta pierwsza wersja, gdzie powiedziałam, że ktoś jest w separacji, bądź to tylko formalność, ale jednak jeszcze od kogoś formalnie nie jest tak naprawdę odcięty, no bo sprawy urzędowe, bo sprawy, które tak naprawdę gdzieś tam jeszcze są niezałatwione. Wiecie, no nieraz jest tak, że na przykład ktoś cały czas jest małżeństwem, a na przykład jedno z drugim nie mieszkają już 8 lat. Znam takie przypadki, moi drodzy. I tak naprawdę w ogóle nie czują do siebie emocji. Już te więzi emocjonalne są prawie że żadne, ale formalnie cały czas są związkiem małżeńskim. Więc wiecie, nie ma co oceniać sytuacji, bo indywidualnie właśnie takie zdarzenia i rzeczy mogą się dziać, ale są bardzo indywidualne i jednej oceny do wszystkiego tutaj nie damy rady po prostu przykleić. Dobrze, co tu jest jeszcze powiedziane? Powiedziane też jest to, że no tak, w niektórych przypadkach możecie trafić na wdowca, albo wy jesteście wdową i rzeczywiście ten człowiek może mieć jeszcze jak gdyby no takie sytuacje, że będzie wspominał tą żonę, będzie wspominał tego męża. Wiecie, tutaj ich związek zakończył się zupełnie inaczej. Tam nie było jakiejś dramaturgii i żadnych złych rzeczy, tylko po prostu rozdzieliło ich życie, tak? Więc wiecie, no nie ma co, że tak powiem, wymagać od partnera, z którym jesteście, a który stracił na przykład żonę albo męża do partnerki, że ona o nim przestanie, wiecie, no myśleć. No to też trzeba, że tak powiem, no trochę bardziej logicznie na temat spojrzeć, prawda? Dobrze, co tu jest jeszcze powiedziane? Logicznie i empatycznie przede wszystkim. Dobrze, co tu jest jeszcze powiedziane? Tak, moi drodzy, wy macie szansę spotkać tą osobę do roku czasu i tak naprawdę no to będzie bardzo dobry materiał na związek, tak? Bo to będzie ktoś, kto chce spokoju, tradycyjnego podejścia i takiej osoby właśnie szuka. Albo nie szuka, tylko po prostu spotkacie się, bo tak energie będą chciały. Moi drodzy, waga, trzecia grupa.
Dziewiątka wody, jedność od nowa. Ale piękne karty. Niektórzy się ucieszą. Moi drodzy, tylko spokojnie, tak? Bo widzę już dwa scenariusze. Jeden może być niezwykle zadowalający dla niektórych, ale to nie będzie dla wszystko dla wszystkich. Pierwsza informacja, pierwszy scenariusz. Powraca możliwość, na nowo będziecie połączeni z osobą z przeszłości, która jest waszą może i bratnią duszą, albo po prostu waszą osobą, tak to nazwijmy. Tutaj jest połączenie duchowe, więc tak naprawdę prędzej czy później los i tak was by, że tak powiem, ściągnął do siebie. Ewidentnie jest to osoba powracająca, tak, od nowa. Znaczy wiecie, no ja nie chcę tutaj mówić, kto do kogo wróci. Czy to on tą rękę wyciągnie, czy ty. Wiecie, nieraz tak jest, że żadne nie wyciągnie, a przypadek, niby przypadek, bo to los zorganizuje, że w tym samym momencie będziecie szli po chodniku i, że tak powiem, nikt nie będzie musiał pierwszy tej ręki wyciągać. Natomiast, moi drodzy, tak, no tutaj ewidentnie jest powrót osoby, z którą już kiedyś byliście, albo z którą już kiedyś miało coś być, ale w rezultacie końcowym nie było, tylko że wiecie, w tle była ta jednak sytuacja jakaś romantyczna. Tutaj mogły być uczucia, albo nadal są w niektórych przypadkach, ale macie ze sobą połączenie energetyczne, duchowe cały czas. Czyli widzicie, nie ma możliwości, żebyście nie byli ponownie w swoim życiu, dlatego że prędzej czy później ta energia Was połączy, jeżeli macie tutaj połączenie energetyczno-duchowe, bo takie tutaj w karcie jedności widzę. Moi drodzy, dla niektórych też może być odnoga tematu, że jesteście dla siebie karmiczni, bo w karcie jedności nieraz pokazują się karmy duchowe. I tak naprawdę powracacie do swojego życia, dlatego że nieprzepracowane są procesy karmiczne. Więc wtedy też jak gdyby znowu ta energia Was ściąga, bo nie odrobiliście wspólnej pracy na to życie. Natomiast jest jeszcze jedna sytuacja tutaj pokazana i wtedy nie będzie w ogóle możliwości powrotu osoby z przeszłości, tylko będzie to inaczej. Jest pokazane, że Wy macie szansę przyciągnąć do Was osobę, dlatego że dojdziecie do momentu, kiedy będziecie mieć wszystko przepracowane po wcześniejszej relacji i przede wszystkim będziecie też otwierać się na miłość, na energię miłości. Czyli można powiedzieć, że tutaj przed niektórymi jest jeszcze praca do wykonania, żeby przepracować coś po wcześniejszym partnerze. Jeżeli to przepracujecie, to wtedy otwieracie się automatycznie na energię miłości i tym samym po tej energii przychodzi nowa osoba.
Natomiast tutaj od razu widać, że niektóre jednostki w dziewiątce wody mają nieprzepracowaną lekcję miłości własnej. Czyli generalnie wiecie, niektórzy mogą dopiero po przepracowaniu tej lekcji miłości do siebie ściągnąć osobę po energii, która będzie do waszej relacji. Wiecie, no tak to działa. Jeżeli macie do przepracowania procesy, to nikt nie będzie wam na siłę partnera dawał, tak już powiem, dlatego że wy nie będziecie tak naprawdę w odpowiedni sposób uposażeni, żeby utrzymać tą relację. Wiecie, ona może się zadziać, ona może się zapoczątkować, ale nie wytrzyma próby czasu przy tak nieprzepracowanych ważnych procesach. Więc wiecie, no tutaj niektórzy z Was już będą wychodzić z tych procesów przepracowanych, a inni dopiero będą się za to brali. Więc tutaj jest ciężko do określenia czasowo, dlatego że nie wiadomo, w której jesteś grupie. Dla niektórych do roku czasu jest szansa, że otworzą się na tą miłość i tą miłość po linii energetycznej przyciągną. Ale tak jak mówię, warunki są takie. Lekcja miłości własnej już jest przepracowana, bądź będzie, oraz są przepracowane rzeczy, które zostały po wcześniejszej relacji. Nieprzepracowane, bądź po wcześniejszych, bo nieraz tak jest, że mamy do przepracowania rzeczy na przykład nie z ostatnim partnerem, tylko z przedostatnim. Wiecie, to nie musi być zawsze ostatni partner. Ja zawsze mówię na czytaniach prywatnych, że jest coś nieprzepracowane z relacji miłosnej i wtedy większość z Was od razu, że tak powiem, wiesza psy na ostatnią osobę, z którą były. No nie musi tak być, wiecie? Nie musi tak być. Niekiedy do przepracowania macie na przykład związek, który nie był ostatni, tylko był jeszcze, jeszcze wcześniej, albo jeszcze, jeszcze wcześniej, więc wiecie, no oczywiście może być to ostatni partner, ale nie musi, więc też musimy być sprawiedliwi w tym wszystkim, tak? Natomiast, moi drodzy, no tutaj jest duże otwarcie się na miłość, ale po przepracowaniu procesów i po przepracowaniu lekcji miłości do samej siebie. Bez tego, no wiecie, nie da się w życiu, tak? Jak ty chcesz tworzyć związek i dawać miłość drugiej osobie, jeżeli sobie nie dajesz? No to wiecie, to się wyklucza, tak? Jeżeli sobie nie dajesz miłości, to znaczy, że z założenia nie możesz tej miłości dać drugiej osobie. Więc wiecie, no to jest wszystko bardzo ważne. Ta lekcja miłości własnej się cały czas nam przewija w tych rozkładach, ale to jest tak ważne, że sami zobaczcie, ile od tej lekcji zależy, żeby nie powiedzieć, że wszystko, tak? Bo ta lekcja niesie ze sobą rozgałęzienia do innych wszelakich tematów w naszym życiu, do innych sfer, do innych rzeczy, które nas spotykają. Więc zobaczcie, jakie to jest ważne. I osoby, które mają nieprzepracowaną lekcję miłości do samej siebie, Niech się być może za to wezmą, bo jest to naprawdę mocno wskazane. Mocno wskazane i tak naprawdę bez tego się nie da, moi drodzy. Ja już powiem po raz 10 chyba. Jeżeli chcesz dojść do najwyższej obfitości życiowej, nie finansowej, życiowej ogólnie, to bez lekcji miłości własnej tam nie dojdziesz. Nie ma w ogóle opcji. Więc zobaczcie, jak możecie sobie jakość życia polepszyć, jeżeli tą miłość przepracujecie. To jest w ogóle nieporównywalne. Więc być może należałoby rzeczywiście przystąpić do tego procesu jak najszybciej. Dobrze, moi drodzy, w takim razie to by było na tyle. Jeżeli filmik się podobał, to oczywiście prosiłabym o łapki w górę i komentarze. Natomiast tak jak mówię, dla kilku osób mogę jak najbardziej właśnie taką tematykę w czytaniu promocyjnym zawrzeć i to będzie 69 zł. Ale to mówię, kilka osób, więc jeżeli jesteś chętna, chętny, to napisz do mnie na adres mailowy oliana777@wp.pl i podejrzymy tam, jak ta miłość u Ciebie się pokazuje w kartach, czy poznasz osobę, jakie masz ewentualnie blokady. Zobaczymy, tak? Zobaczymy, co energie na Twój temat powiedzą. Dobrze, moi drodzy, teraz to już naprawdę na tyle. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Oliana.